Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku sobie potrolujemy graczy mojego survivala. Widziałem, że już kilka baz powstało, dlatego subskrybujcie, łapkujcie, a ja już się tepam do pierwszej osoby. Okej, więc mamy tutaj pierwszą osobę. Widzę, że sobie robi tutaj bazę. No ciekawa baza, nie powiem. Rozkopuję, ma portal do Netheru. No i trzeba byłoby mu tutaj coś porobić. Tego mam niewidkę wpisaną, więc on mnie nie zobaczy. I co? Zobaczmy, co my możemy tutaj mu zrobić. Myślę, czy mu tutaj nie zamienić tych lamp na te takie żabowe. Dlatego szybko to zrobimy. Okej. Zobaczymy, kiedy się skapnie. Widzę, że tutaj dopiero zaczyna grę. Zobaczmy, co ma w beczkach. O nie, o nie, jest tu, dobra. I może nas usłyszeć też. Bierze coś z beczek, okej. Chyba się nie skapnął, że ma zmienione lampy. O! Dobra, skapnął się. Skapnął się, no nie za dobrze, ale okej, jeszcze chyba nie jesteśmy spaleni. Więc zacznijmy może teraz. Weźmy mu coś ze skrzynek. Co on tu ma w tych beczkach? On teraz kopie. Weźmy mu tego diaksa ze skrzynki. Zobaczymy, kiedy się skapnie. On tu ozdabia bazę z tego, co widzę. Okej. Zobaczmy, czy w Netherze coś ma. Nie, w Netherze tutaj nie ma nic. Okej, wracamy. Skopuję sufit, dobra, dobra. Co my możemy tu zrobić? Myślę, że mam pomysł. Dobra. Zrespimy mu tutaj kilka zombiaków. Zobaczmy. O, idą. Zobaczymy, czy da radę. Tylko żeby nie zginął, bo będzie trochę przypał na odcinku. Dobra, gonią go. Dobra, zabił je, okej, okej. Dobra, położę się może obok. W tym drugim łóżku. Zobaczymy, czy się skapnie. Okej, przesypianie nocy. Oj. Dobra.
Zobaczmy, co on teraz będzie robił. Musimy jakoś go tutaj jeszcze strollować. Tak sobie myślę, czy by tutaj jakoś nie przepuścić tej wody przypadkiem może, ale... Dobra, mam pomysł. Mam dobry pomysł. Więc tak. On się tego nie będzie spodziewał, że mu tutaj wejściem wpłynie acelator, akselot. Ale ten akselot coś nie wpływa. O, wpłynął. Pływa, pływa. On tu zaraz powinien go zobaczyć, jak tu będzie przechodził. Są nawet dwa akselotle, ja jednego zrespiłem. Okej. Tutaj. On na razie rozkopuje podłogę, więc musimy... A może byśmy mu dali efekt... O, kill off mu padł. To akurat jak zrobię sobie kill off, to my mu damy efekt haste'a. Ten efekt haste'a musimy dać jednak większy. To coś... Dobra, dajmy mu teraz 15. Okej, teraz 30. Dobra. 60 mu dajmy teraz, zobaczymy. O, chyba... Okej, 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 dobra. Chyba widzi, że coś tu nie gra. Myślę, że zaraz będziemy sobie lecieć do kolejnej bazy, ale oczywiście tutaj jeszcze mu coś damy, zanim polecimy, bo za trolle no coś się należy widzom. Ale zobaczmy jeszcze. Ma efekt haste'a. Dajmy mu teraz lewitację. O, ma lewitację. Ale kopię. Kopię, kopię. Dobra, on <laughs> lata tutaj po bazie. Okej, okej, dobra, myślę, że już wystarczy mu tego trollowania. Pokażmy mu się. No i co? Myślę, że mógł się tego w sumie spodziewać, bo ja już tak dziwnie się, no było widać, że ktoś go troluje. Dlatego zostawmy mu tu skrzynkę z jakimiś itemami za trolla. Myślę, że damy mu 16 diamentów, no i lecimy do kolejnej bazy.
Okej, jestem już u drugiej osoby. Tak się prezentuje baza tej osoby. Czemu tu jest odwrócona krowa? Czemu on tu ma odwrócone krowy? On je wszystkie ponazywał znaczy tym name tagiem, dobra. Okej, widzę, że ta baza jest taka całkiem mała, ale jest git w sumie. On tam coś tutaj kopie, co to jest? Kopalnia, dobra. Myślę, że zaczniemy sobie od takiej rzeczy, że zabudujemy mu wyjście. On nie będzie, nie wiem, może pomyśli, że zabudował to jakoś. Zobaczmy, co on... O! Widzi to. Wchodzi na górę. Rozgląda się, okej. Trochę... No to jest trochę podejrzane, ale może po prostu pomyśli, że sam tak zrobił. Dobra, no wyszedł z kopalni. Rozgląda się, ale... Okej, no chyba nic na razie nie podejrzewa jakoś bardzo. Tu ma pokój. Może... Skoro on tu ma wszystko na czerwono w tym pokoju, to może mu zamieńmy na zielony w sumie. Myślę, że to będzie dobre. Okej, zamieniłem mu tutaj na zielone. Okej. Zamieńmy mu jeszcze... A dobra, wszystko. Teraz tak, musimy stąd wyjść, żeby nas nie zauważył. Okej, schodzi na dół do kopalni dalej, zabudowuje tą kopalnię i kopie dalej. Okej, okej. Dobra, on pewnie zauważy niedługo, że tu ma na zielono. I na razie mam jeszcze jeden pomysł. Żebyśmy mu zamienili, on tu ma marchewki, zamienimy mu na ziemniaki. To też jest. Tylko muszę patrzeć, żeby tu nie szedł. O, idzie chyba. Dobra, nie zamieniłem wszystkich. Zobaczmy, on tam do krów patrzy. Okej, wychodzi z bazy, teraz będziemy mieli czas, żeby mu zamienić wszystko. Dobra, więc zamieniamy, szybko podmieniamy. Dobra, może się nie skapnie. W sumie. Okej, ma ziemniaki wszędzie. Zobaczmy, co on robi. On tam gdzieś chodzi. Szuka czegoś chyba. Albo on... Nie, on chyba idzie rozsadzić trzcinę. Okej, zobaczmy. Co on tutaj płynie gdzieś. Okej, zobaczmy, no co on... Dokąd on płynie? Zebrał rybę do wiadra, okej. Podejrzane. Okej, bierze drugą rybę chyba.
Okej, wziął drugą rybę. I co on teraz robi? Chyba wraca do bazy. Dobra, jeszcze nie wie, że w bazie już nie ma marchewek. On szuka wyjścia szybko. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. To... Może nie skapnie się? Jakby? Nie, chyba się nie skapnął. Schodzi na dół. Okej, zobaczmy. Czy zobaczy, że są ziemniaki? No, rozgląda się, tak patrzy. Coś tu nie gra. Tak sobie myśli, ale... No w sumie ma odwrócone krowy w domu, więc coś tu chyba nie gra, ale okej. Co? Wylał wodę z rybą. Tą rybę zabił. Oj, podniosłem ją, dobra. Nie, no, musimy tutaj... Myślę, że on tak bez słowa po prostu zostawimy mu znak, że tu byliśmy. Jakąś nagrodę za tego trolla i sobie stąd odejdziemy. On może się kiedyś skapnie. Tego on teraz nie patrzy. Ojcz, dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Chyba coś widział. Dobra, on coś pisze. Znaki zapytania. Zostałeś strollowany. Dobra, i zostawmy mu taką tutaj nagrodę. Dobra, i co? My stąd lecimy. On tu dostaje nagrodę i lecimy do kolejnej bazy. Dobra, jestem już przy kolejnej bazie. Dziwne jest to, że ta baza jest w Netherze. Ale no dobra, zobaczmy. Tutaj mamy jakiś podejrzany słup na środku bazy, nie wiem, o co chodzi. No i widzę, że tutaj mamy żelaznego ziomka. Okej, no. Baza jest sama w sobie nawet git w Netherze. I co? Musimy go tutaj jakoś strollować. Więc myślę, że zacząłbym od zrespienia może witherowego szkieleta. Zobaczymy, po prostu może się zdziwił, że gdzieś tu może jest forteca niedaleko czy coś. Fortece u nas na serwerze są ogólnie rzadkie. Dobra, więc szkielet jest na zewnątrz. Czekamy. Poruszam drzwiami, może usłyszy. Dobra. Czemu one się biją? No dobra. Poruszam jeszcze drzwiami, on to chyba widzi. Dobra. Okej.
O, idzie do niego szkielet. Stoi za nim. Okej. Wiem, że ktoś mnie ogląda. O nie, dobra, musimy być bardziej tajemniczy. <laughs> On chyba myśli, że tu jest jakiś gracz. Dlatego to nawet dobrze w sumie. Bo możemy go teraz jakoś strollować, że tutaj serio jest jakiś gracz. Okej, zobaczmy, co on tutaj robi. Tabliczka. Walcz jak chłop, a nie baba. Okej, to mam pomysł. Skoro on myśli, że tu ktoś jest, to go trochę przestraszymy. Może się przestraszy, nie wiem. I założymy sobie tą zbroję. Spróbujemy go przestraszyć teraz. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra. Więc ja już wchodzę mu do domku. O, widzi mnie. Widzi mnie, co teraz? Ucieka. Ucieka, dobra. My teraz ściągamy zbroję. On myśli, że on jest z jego domku. Ty, dobra, gdzie on jest? Wejdźmy na spectata, bo już go zgubiłem. On tutaj ma jakiś tajny pokój. Tego mam pomysł. Okej, idziemy do niego od tyłu. On ucieka, widzi nas, idzie do portalu. Gonimy go, gonimy go. Albo co on robi? Co? Nie! <laughs> O nie! Straciliśmy go. Itemy się. Dobra, będziemy musieli mu coś dać, widzowie, bo on się chyba przestraszył i wszedł w łóżko. Ej, on gada na naszym Discordzie, do którego macie link w opisie. Wbijmy do niego może, coś nam powie. Dobra, czekaj. Halo?
Halo?
No, panie, no co ty zrobiłeś, kolego?
No, przestraszyłem się.
No, to tylko troll był, spokojnie.
Przestraszyłem się, no.
Czekaj, tepnę cię, to tylko troll.
Ale ja się boję takich rzeczy.
Spokojnie, dobra, twój dom, no, został wysadzony w połowie.
Eee.
Ale mogę ci coś dać za to, bo no, zniszczyło ci pół domku.
No, buduj, buduj. Tam.
To może jednak nie, ale dam ci za to jakieś, no coś ci dam. Tutaj zbuduję ci, wykop sobie, jak zdobędziesz kilof.
Masz tutaj diaksa i...
Nie, nie kilof, bo ja kilofa nie mam.
Dobra, to dam ci jeszcze kilof, spokojna głowa, mordo. Masz kilof, ci rzuciłem.
Nie.
Porozglądaj się, tam jest.
O.
Dobra, no wykop sobie, no i co?
Jeszcze coś. To za mało.
<laughs> Nie.
Jeszcze.
Chcesz kogoś pozdrowić na odcinku?
Nie.
Okej, no to... Siema mordo i ten... Mam nadzieję, że...
Nie będę już tu grał.
Okej. To elo. Dobra. No straciliśmy go. On był jakimś dzieciakiem, ale no dobra. W takim razie co? My chyba kończymy odcinek. Zapraszam do nas na serwer. No i co? Do jutra. Elo.